Cześć kochani, witam serdecznie. Dzisiaj takie pytanie. Czy sama modlitwa wystarczy, żeby odszedł od nas lęk? I wam powiem, że wystarczy, ale musi być działanie. Czyli te wszystkie narzędzia, które poznałem, robiąc program, czyli telefony, pomaganie innym. I to jest podstawa. Bez tego nie da rady po prostu. Żeby usunąć lęk i złe samopoczucie, musimy zacząć działać. Zadzwońmy do kogoś, kto potrzebuje tej pomocy. Pozdrawiam.